Dzień dobry, Kamil Śliwowski, blog Sektora 3.0. Kolejne spotkanie na blogu z różnymi formami transformacji cyfrowej i przechodzenia do sieci. Rozmawialiśmy już o edukacji, dzisiaj będziemy rozmawiać o przenoszeniu do sieci wydarzenia kulturalnego, które się odbywało wcześniej stacjonarnie, wydarzenia spotkaniem z popkulturą w Szczecinie, które się nazywa Beton, bardzo mi się podoba ta nazwa, a robi je stowarzyszenie POP-ART. Marta Kostecka, Krzysztof Lichtblau, jesteście ze mną online, nie jesteście botami, jesteście prawdziwymi ludźmi, tylko gdzieś tam w internecie. I spotkaliśmy się dowiedzieć, jak wam się to udało, co robiliście wcześniej, co przenieśliście do sieci. Powiedzcie krótko, czym jest wasze wydarzenie, jakie robiliście do tej pory i co się zmieniło w 2020.
W 2020 stał się COVID, także to <laughs> wszyscy wiemy. Beton to są szczecińskie spotkania z popkulturą. Organizowaliśmy to wydarzenie po raz czwarty. Jest to wydarzenie, które aspiruje do bycia takim mini konwentem lokalnym, skupionym głównie na komiksie, ale nie tylko, bo zajmujemy się także kulturą azjatycką, także różnymi innymi aspektami kultury właśnie. Do tej pory, tak jak mówiłeś, robione stacjonarnie, lokalnie, z bardzo dużym zaangażowaniem społeczności lokalnych. My to robimy jako stowarzyszenie i my, i członkowie stowarzyszenia, ale też osoby, które są z nami po prostu zaprzyjaźnione. Takie spotkania od fanów, dla fanów prelekcje, do tego spotkania autorskie, zawsze była giełda komiksów, jakieś ciekawe warsztaty i tak to się kręciło 3 lata. No i czwarty rok też się miało tak kręcić, ale stało się, co się stało. Długo się zastanawialiśmy, co zrobić. Najpierw było ustalone to jako wydarzenie lokalne, się ucieszyliśmy, jak przyszły lokalne, fizyczne w sensie, jak obostrzenia zostały poluzowane na wakacje i na jesień się zdawało, że jeszcze jest szansa to wszystko zrobić tak jak robiliśmy. No ale się okazało, że no nie, nagle ta krzywa zachorowań skoczyła w górę i trzeba było zareagować. No i zareagowaliśmy, stwierdziliśmy, że no nie rezygnujemy, ale nie będziemy ludzi narażać na ryzyko utraty zdrowia i po prostu przechodzimy do online'ów. No i przeszliśmy. <laughs>
Stacjonarnie brzmi jak coś, na co bym wpadł, chociażby po to, żeby kupić komiksy, bo to w ogóle brzmi jak taki event, na którym też w Warszawie chodzę, kiedy się dzieje fizycznie. No ale właśnie, to jak to jest, jak się go przenosi do sieci i nie można pójść tych komiksów powąchać i pooglądać? I nie tylko komiksów.
No niestety giełda nam odpadła. To był główny trzon, wokół którego tak naprawdę nasze wydarzenie się zbudowało i giełda nam odpadła.
Mhm.
Udało nam się uprosić dwa wydawnictwa, że dały nam kody rabatowe, że podczas eventu jak się kupowało komiksy online u nich, no to był kod rabatowy, no to gdzieś tam coś troszeczkę była rekompensata. Wiadomo, że no nie można było sprzedawać własnych gdzieś kolekcji lokalnych, także to straciliśmy. I to rzeczywiście jest taki event który wokół tego się kręcił.
Mhm.
Tym, że zyskaliśmy, no trochę zyskaliśmy, oprócz tego, że straciliśmy giełdę również.
Właśnie, sam.
Ewentualnie można by zrobić grupę na Facebooku sprzedażową, nie? Taką dedykowaną wtedy podczas...
Mhm.
Teraz myślę. <laughs> Tak teraz mnie zainspirowaliście.
No tak.
Zaraz będzie rozmowa o betonie na kolejny rok. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale jeszcze trochę opowiedzcie o tej edycji, zanim powiecie, co wymyślacie, co można by zrobić w kolejnych.
Odnosząc się jeszcze do tych poprzednich edycji, to poza tym, że on się nazywał Szczeciński, to mieliśmy szczecińskich autorów, ale sprowadzaliśmy też autorów z Polski. Więc jakby on był docelowo dla wszystkich chętnych, nie? Którzy chcieliby przyjechać, ale Szczecin, jako że leży na końcu świata, często powodował, że ludzie aż tutaj nie docierali, zatrzymywali się gdzieś tam na Poznaniu czy na innych konwentach i ten Szczecin był taki mitologiczny i gdzieś daleko na północnym zachodzie.
Mhm.
A przeniesienie online dało nam tę możliwość, że mieliśmy odbiorców od razu z całej Polski.
I jak czujecie właśnie, i jak to zadziałało, że w tych wydarzeniach online one przestają być tylko takie lokalne, że faktycznie z pomysłem, z historią jesteście bardziej lokalni, ale że mogą się pojawić ludzie z zewnątrz i jakby udało się pointegrować właśnie tych lokalnych wizytujących z tymi z całej Polski. Jak to wam zadziałało?
Fajnie wzbogaciło, bo tak jak Krzysiek mówił, zapraszaliśmy gości, wielu nie chciało przyjechać, bo ponoć Szczecin leży gdzieś tam daleko, ja nie wiem, czy to jest tak daleko, no ale nie chcieli. To nie znaczy, że nie przyjeżdżali, bo przyjeżdżali autorzy również, ale tym razem na pewno mieliśmy szansę zaprosić więcej osób. Osoby, które by do nas nie przyjechały fizycznie i wiemy o tym, pojawiły się na tym betonie, ponieważ on się pojawił online'owo. Także to jest jakaś wartość dodana. Z jednej strony, z drugiej strony to, co było robione przez fanów dla fanów, lokalnie, miejscowo, przez osoby zaangażowane, no, ze Szczecina, prawda, i okolic, to udało nam się też w jakiś sposób zaangażować osoby, które były w innych miastach. I na przykład pojawił nam się cały dodatkowy panel dyskusyjny, na który nie było wcześniej ani pomysłu, ani pieniędzy, ani nic, ale kiedy się okazało, że robimy coś takiego online'owo, to się zebrała grupa ludzi, która całkowicie bezinteresownie usiadła i taki panel dla nas zrobiła. Myślę, że to by było nie do wykonania, gdybyśmy zostali przy starej formule.
Mhm. Więc więcej ludzi, jakaś oszczędność, nowe formaty, przez to, że cyfrowo, a tracicie za to te targi, które można kombinować inaczej. Co jeszcze tak jakby właśnie na poziomie nawet liczby czy sukcesów czujecie, że ta forma cyfrowa wam dała, czyli właśnie jakby jaki jest taki trade-off, jaki jest wymiana bez fizyczności, a co zyskujecie, co czujecie, że właśnie wyszło fajniej i być może w kolejnym roku byście też chcieli zrobić, powtórzyć, nawet jeżeli można byłoby zrobić wersję z powrotem stacjonarną, czy coś byście na przykład nadal zrobili cyfrowego, korzystając z tego doświadczenia z tego roku?
Mi się wydaje, że pozostaniemy, jeżeli się uda już spotykać z rok, miejmy nadzieję, bo to listopad, więc jest szansa, to wydaje mi się, że pozostaniemy przy takiej wersji hybrydowej i już te spotkania będą zdecydowanie i tu, i tu po prostu.
Mhm.
Więc ci, którzy będą chcieli dotknąć, pomachać tego komiksu, poprosić autora o autograf, jasne, ale też żeby osoby z Polski mogły nas śledzić i to obserwować.
Mhm.
Tak, formuła hybrydowa jak najbardziej, ona daje zasięgi. Myśmy mieli prawie 6 tysięcy osób, które oglądały nasze live'y na Facebooku. To jest ogromna liczba, to jest 10 razy więcej niż mieliśmy maksymalnie do tej pory, prawda? Także to jest na pewno duża, duża sprawa. I gdzieś to się pojawiało, żyło w jakichś grupach facebookowych, ludzie gdzieś tam nas tagowali, oznakowywali, także to gdzieś tam sobie funkcjonowało w tej rzeczywistości wirtualnej, stawiając nas, no może nie na tym samym poziomie, ale w tym czasie się odbywał festiwal w Łodzi i ludzie dyskutowali, były całe wątki zbiorcze w komiksowym świecie, żeby komentować, co fajnego się dzieje na Betonie i co fajnego się dzieje w Łodzi. To jest w ogóle ogromna nobilitacja dla nas w tym momencie, że gdzieś tam ktoś nas zauważył w ten sposób.
Mhm.
Myślę, że to było...
Też różnica między nami a Łodzią była taka, że wejściówki na Łódź kosztowały 10 zł. Więc niby nic, drobna cegiełka, ale jednak jest koszt, który powoduje, że w zasadzie <clears throat> do dziś nie wiemy, czy te filmy z Łodzi się ukażą. Co by było stratą, skoro jest to zarejestrowany materiał i by się nie ukazał, to duża strata, a jeżeli się ukaże, to będzie trochę nie fair wobec tych, którzy te cegiełki dali, bo musieli.
Mhm.
Co innego przez Patronite'a na przykład wcześniej zbierać i na pewno bardzo duża grupa osób by się zebrała i zrzuciła, żeby finansowo wesprzeć.
Mhm.
A tutaj mamy tą blokadę, nie? I trochę na zasadzie tych pay-per-view, które nam blokują, a to szkoda materiału po prostu i tych spotkań.
Mhm.
I ten internet równa szansa niesamowicie, bo to, co było u nas, cały czas jest do obejrzenia, więc cały czas można wejść na Facebooka, docelowo na YouTube'a i oglądać to.
To,
Także to jest takie wyrównanie szansy dla osób, które wcześniej na przykład nie mogły być i nie musiały płacić wtedy, nie muszą teraz, ale mogą do tego dotrzeć.
mhm. To, że tak powiem, pociągnę ten temat, bo nawet go nie planowałem, ale w ogóle super, że o tym mówicie i też jakby o tych modelach nawet finansowania takiego wydarzenia, czy tego, czy wybrać bezpłatne, czy płatne. Bo tak myślę sobie, że te osoby, które jeszcze nie zaczęły robić wydarzeń cyfrowych, hybrydowych, a będą robić w przyszłych latach, to mogą też mieć takie trochę pytanie. Powiedzieliście o pay-per-view, o Patronite. To są hasła, które może część z nas zna i Patronite to jest taka platforma do finansowania kultury, można regularnie tam komuś wpłacać. Pay-per-view, no to płacimy za wyświetlenie, jeżeli tylko coś jest transmisją online.
Jak właśnie czujecie z takiej perspektywy wydarzenia jak dla was? Rozumiem, że jeżeli było za darmo, to mogliście zaoferować za darmo, mieliście jakieś środki, byliście może na to przygotowani, ale jak właśnie czujecie, powiedziałaś, Marta, że to mogło trochę wpłynąć na to, że więcej osób może wziąć w tym udział, wyrównywanie szans, ale też z takiej perspektywy waszej i przyszłości rozwoju, to właśnie, czy czujecie, że lepiej takie wydarzenie zrobić bezpłatnie, albo też na co to wpływa, co jeszcze może, że tak powiem, różnicować wydarzenie takie jak wasze, konwent społecznościowe, po które się jednak przychodzi podyskutować, spotkać z ludźmi, niekoniecznie jest właśnie walką MMA, za którą płacimy kilkadziesiąt złotych w sieci między dwoma youtuberami, tylko jednak czymś takim bardzo bliskim, tak? Jak na to wpływa kwestia bezpłatności, płatności?
Ja tylko chciałam sprostować to, że uczestnicy nie płacili, to nie znaczy, że wszystko było za darmo. My za część rzeczy płaciliśmy w ramach tego, tylko że uzyskaliśmy dofinansowanie.
Mhm.
Z tym, że jest to działanie niekomercyjne, robimy to jako organizacja pozarządowa, otrzymaliśmy pieniądze, taką mikrodotację lokalną, miejską i po prostu dzięki temu uczestnicy też nie musieli płacić, także to też jest ten komfort.
Mhm.
Nie jest tak, że ta kultura jest całkowicie za darmo, po prostu są różne sposoby finansowania tej kultury. Na pewno jeżeli się uda pozyskać te pieniądze z zewnątrz, tak jak nam się udało, no dla samego odbiorcy kultury jest lepiej, dla samego użytkownika, prawda? Bo to już jest zapłacone i gotowe do oglądania przez niego.
Mhm.
Czy się uzupełniaj.
Jasne. Znaczy, no jeżeli ma się możliwość pozyskania, no to jest najlepszą z opcji. Z drugiej strony my tych pieniędzy mamy też niedużo zawsze i to nie jest tak, że możemy sobie pozwolić na wszystko, co byśmy chcieli. I nie mówię o sprowadzaniu George'a Martina, ale nawet takich mniejszych rzeczy. Wydaje mi się, że ten model jest jeszcze do wypracowania.
Mhm.
No tym różnimy się od MMA na przykład, że po walce MMA na Twitterze, Twitter jest zalany, tak, z nazwiskiem zwycięzcy jakby i cała przyjemność oglądania umiera, nie?
Nie mamy takich przepływ.
Mhm.
Rozmowy kulturalne mają trochę inny charakter, nie? Nie prowadzą do jakiejś takiej puenty, którą da się w jednym tweetie napisać i można powiedzieć sobie, to nie muszę już tego oglądać.
Mhm. A z drugiej strony powiedzieliście, że jakby co było super dla was przyjemnym, jak rozumiem, zaskoczeniem i to, że ta społeczność w sieci zadziałała i dyskusja zadziałała wokół festiwalu, że ten zasięg to nie byli tylko oglądający i wskaźnik na Facebooku, ile osób zobaczyło, tylko też ta dyskusja. To jeśli możecie powiedzieć trochę więcej, jakby, co planowaliście, co robiliście, żeby ta dyskusja wokół festiwalu online nie była tylko jednostronna, że ludzie oglądają, tylko że faktycznie wchodzą w te spotkania, w te rozmowy, tak jakby wchodzili na żywo, kiedy by spotykali, byli na przykład na panelu i mogli zadać, podnieść rękę, zadać pytanie, zagadać przy podpisywaniu autografu. To co wam się takiego udawało zrobić planowo, a co może nowego wyszło w angażowaniu publiczności?
Przyszła taka... A.
O, dobre pytanie, bo oboje próbujecie odpowiedzieć.
Nazwijmy to,
Bardzo dobrze.
że było taki moderator, który nie brał udziału w rozmowie na przykład. I często byłem nim ja albo Marta, chyba że Marta prowadziła na przykład, to wtedy ja się włączałem i byłem zupełnie niewidoczny, ale jakby ja łapałem te pytania, które do prowadzącego rzucałem, żeby on je poruszał na bieżąco. I to jakby no, pokazanie tego, że cały czas jesteśmy, tak,
Pytania z Facebooka, z dyskusji, tak? Mhm.
Tak, tak.
że cały czas jesteśmy zainteresowani tymi pytaniami, na nie odpowiadamy, powodowało, że oni chcieli.
To pytam, i na bieżąco staraliście się na nie odpowiadać, nie na przykład tak jak na webinarze, często, że na końcu na przykład padają te pytania.
Nie, na bieżąco.
To oczywiście trochę zależy zawsze od prowadzącego, nie?
Super.
Bo to zależy, jaki jest ten schemat rozmowy i tak dalej, nie? Ale wydaje mi się, że rozmowę jest łatwiej niż webinar przeciąć trochę, nie? I tą płynność zachować mimo wszystko.
Mhm.
Tak, bo właśnie kwestia jest taka, ja chciałam tu zauważyć, że o ile do poprowadzenia spotkania na żywo po prostu wystarczy jedna osoba, o tyle jeżeli mamy spotkanie na żywo w internetach, to co najmniej dwie osoby, bo jedna właśnie musi być zaangażowana tam merytorycznie gdzieś w pokoju przy ludziach, a druga technicznie wyłapywać te pytania z zewnątrz, zwłaszcza przy formule, którą myśmy wybrali, bo nasze spotkania się odbywały na Zoomie, ale z transmisją na Facebooku, czyli nie wpuszczaliśmy na Zooma ludzi, tylko ta transmisja była na Facebooku, więc siłą rzeczy, jak jedna osoba siedzi na Zoomie, druga musiała być na tym fejsie.
Super. Mhm.
Właśnie te pytania podrzucać, moderować i dzięki temu zachęcać, dzięki temu ludzie te pytania zadawali, bo wiedzieli, że będą zadane później osobie, z którą w tym momencie rozmawiamy. No i żeby do nich w ogóle dotrzeć, to też była praca, za każdym razem jak wrzucaliśmy live'a na profil, który ma największe zasięgi z tych naszych profili, to potem było udostępnianie na te pomniejsze profile, wrzucanie na grupy tematyczne, komiksowe, także też takie szukanie tego odbiorcy aktywne, nie tylko jesteśmy, transmitujemy, proszę oglądajcie, ale takie wychodzenie, szukanie tego odbiorcy, żeby w ogóle do nas trafił, no bo to nie jest tak, że Facebook sam po prostu nam nabije te zasięgi i przyciągnie ludzi, to trzeba sobie wypracować.
Mhm. Nawet trochę gorzej, bo bezpłatne live'y są coraz mniej trochę widoczne, bo też Facebook uruchamia płatne live'y, więc zaczynamy konkurować w ogóle, te wszystkie wydarzenia zaczynają ze sobą strasznie konkurować o to, co wyświetli algorytm. Więc super, jakby angażujecie się społecznościowo przed, moderacja, jak najwięcej rzeczy na żywo, też tę komunikację między tym, co się dzieje w medium społecznościowym, wśród oglądających, a dyskusją, to myślę, że jest super, bo to jakby mało kto to robi, znaczy najczęściej jednak te pytania trafiają na końcu tylko na wydarzeniu i już wtedy czasem ta energia trochę siada.
Mhm.
Jednym z elementów programu było na przykład rysowanie na żywo przez grafika, który rysował <clears throat>
Mhm.
On rysował to, o co ludzie go prosili w komentarzach.
odbiorcy. Tak. On zazwyczaj prosił o dwie rzeczy, które sobie łączył graficznie i to rysował, nie?
Mhm.
Więc to było takie rysowanie z nim razem
Mhm.
Super, to kolejny level sketchnotingu, to nie rysowanie tego, co mówią paneliści, tylko rysowanie tego, co wrzucą,
cały czas.
Sobie życzą.
co zażyczą sobie widzowie.
Mhm.
Super. Coś jeszcze, a coś na przykład was zaskoczyło podczas tego jakby organizacji, na przykład, że okej, to są rzeczy, które planowaliście, chcieliście zrobić i udało się?
A czy na przykład, nie wiem, coś się wydarzyło takiego, co jeszcze wam trochę pomogło, albo może właśnie może utrudniło tą pracę z widzami, żeby byli też uczestnikami, uczestniczkami, czyli właśnie takie budowanie relacji w sieci podczas wydarzenia.
Ja powiem, co jest dla mnie największym minusem tego. To jest ten brak, i to brzmi trochę śmiesznie, że ten brak kontaktu fizycznego, który jest oczywisty, ale z perspektywy nas, organizatorów, jakby my siebie motywujemy na bieżąco, jak jesteśmy razem. A w tym roku ten festiwal był tak skonstruowany, że my nawet jako organizatorzy się nie widzieliśmy.
Mhm.
Byliśmy cały czas online, więc każdy z tą swoją kawą w domu siedział i jakby brakowało trochę tej takiej wspólnej motywacji, która gdzieś jak się w grupie siedzi, jest fajna. Więc fajnie zrobić na przykład biuro sobie takie festiwalowe, nie? Nawet trzyosobowe, gdzie się pracuje po prostu i te wszystkie rozmowy gdzieś skupia.
Mhm. Mhm.
Tak, na pewno. Ja też byłam zaskoczona tym, jak strasznie mnie to wykończyło. Ale właśnie sam fakt, że siedzimy solo z tym komputerem, ja na przykład dużo czerpię energii od ludzi, jak z nimi przebywam bezpośrednio. A tutaj nie było skąd czerpać energii, tylko tę energię trzeba właśnie było wydawać, nie? Także ja się tu zgodzę z Krzyśkiem.
Mhm. I tutaj rozumiem, że to jest właśnie też ten model hybrydowy, który myślicie o przyszłości byłby, trochę by dawał tą opcję połączenia tych zasięgów, tej skali, tego potencjału cyfrowego wydarzenia, ale mimo wszystko no właśnie też no, to motywacja dla was jako organizatorów to jedno, a potem jakieś szukanie tych opcji, które jeszcze byłyby dla ludzi też tym możliwością spotkania się i tej bliskości. Dobra, a to muszę zapytać też, bo podejrzewam, że poza tym, co wy obserwujecie, macie też jakąś informację zwrotną, opinię, uczucia od uczestników, uczestniczek i jakby jestem ciekaw zarówno tych nowych, jak się czuli, czy tych też spoza Szczecina osób, ale też tych osób, które były, bywacie, znacie na przykład pewnie osobiście tych, którzy bywali w poprzednich latach na betonie. Jak oni odebrali tą zmianę, czy trochę liczą na to, że za rok wszystko wróci do normy, czy też na przykład właśnie trochę się nauczyli z wami i też na przykład okej, coś fajnego, pójdźmy w tę stronę w kolejnych edycjach. Co słyszeliście, co wiecie od nich?
Po pierwsze z naszą ekipą, czyli członkowie naszego stowarzyszenia zaangażowani i prelegenci, na bieżąco zawsze obgadujemy. I wyciągnęliśmy wnioski, że na bank ta hybryda będzie, bo też dostrzegają zalety tego. Pewnie, że bywa ciężko, bo oni też każdy przy swoim komputerze z kolei siedział, ale że ta formuła hybrydowa pójdzie, bo oni też to dostrzegają, a dla nas ważny jest też głos tych osób, które z nami to robią. Ale mieliśmy w ogóle bardzo dobre przyjęcie, bo śledziliśmy te komentarze, dyskusje, rozmowy i naprawdę bardzo dobre przyjęcie. Tak fajnie posłuchać od osób tak mocno z zewnątrz, które są po raz pierwszy raz, że mówią, ej, robicie fajną, dobrą, merytorycznie robotę. Także no super, feedback naprawdę był budujący.
Potwierdzam, co mówiła Marta. A rzadko się to zdarza.
<laughs> Czasami.
<laughs> Boję się zadać kolejne pytanie, ale <laughs> super, to ja jestem całkiem zadowolony, bo mówicie bardzo praktycznie, ale też jestem też bardzo ciekaw na takim poziomie merytorycznym, czy jeśli mogę w ogóle chcecie na to odpowiedzieć, czy na przykład czujecie, że też poziom merytoryczny, bo mówiliśmy o takim organizacyjnym, o zasięgach, czy poziom merytoryczny jakby czujecie, że udało się utrzymać, jest taki sam, czy też coś tutaj się zmieniło, na przykład, nie wiem, coś byście zrobili inaczej, byłoby głębsze, bardziej pogłębione, czy tak naprawdę tutaj na przykład nie czujecie różnicy między wydarzeniem tym stacjonarnym a online, na przykład, że nie wiem, krótsze rozmowy, może trochę bardziej ad hoc się działy online, że trzeba było to robić szybciej, czy akurat nie, na to to nie wpłynęło, że przeszliście do sieci?
Trzeba było robić tak samo szybko jak zawsze, co trochę dziwiło właśnie, bo wydaje się, że to na miejscu stacjonarnie powoduje ten zawsze niedoczas, ale przy online było tak samo, jak te panele się zmieniały, musieliśmy pilnować tego czasu dla panelistów mimo wszystko, żeby wchodzili o konkretnych godzinach. Ale wydaje mi się, że merytoryka nie spadła, wręcz dzięki temu, że mogliśmy zaprosić gości, którzy doskonale pasowali do tematów, które wybraliśmy, ta merytoryka była bardzo wysoka. A czasem jak robimy spotkanie stacjonarne i przyjeżdża do nas gość z Warszawy czy z Krakowa, to staramy się go wyssać do zera trochę, że tak powiem, nie? Czy może być na dwóch panelach, prawda? A tutaj mieliśmy okazję rotować też trochę tymi ludźmi i jakby stworzyć właśnie dobre, dobre merytoryczne panele.
No merytoryka była super, ja też jestem bardzo zadowolona i to, co wspominałam gdzieś na początku, uważam, że udało nam się zaangażować więcej osób, niż by nam się udało, gdyby to się odbywało tylko fizycznie, więc to jest bardzo na plus jeszcze, nie?
Mhm. Dobra, super. To jakby jeszcze pociągnę rzeczy praktyczne na koniec, bo też jeszcze chcę Was zachęcić do reklamy Waszego wydarzenia, bo widzę, bo oglądałem dzisiaj, że jest to cały czas dostępne i to jest właśnie to, o czym mówiłaś, Marta, że festiwal się skończył, ale nadal mogłem na przykład obejrzeć kawałek wideo i zacząłem oglądać o tym, żeby nie rysować takich samych twarzy w komiksach i bardzo mi się spodobało, chociaż jestem czytelnikiem komiksów, ale takim sporadycznym i nagle faktycznie zacząłem oglądać to, co u Was się działo i jakoś się wkręciłem. Więc na koniec Was poproszę, żebyście się zareklamowali, ale tak jeszcze przed tym, poza tym, co już powiedzieliście, to co jeszcze takiego byście na przykład na przyszły rok już czujecie, żebyście jeszcze planujecie usprawnić? Albo co na przykład możecie na waszych doświadczeniach poradzić komuś, kto niebawem szykuje się do wydarzenia online. Poza tym, co już wspomnieliście, co wynotujemy w tekście, bo są to super konkretne porady. Ja sobie totalnie biorę do siebie, żeby innych przekonywać do tego, żeby więcej pytań zadawać z czatu na żywo, nawet kosztem przerywania czasem trochę dyskusji, no bo to jednak wzbudzi tą lepszą relację, mam nadzieję, i poczucie, że się jest słuchanym jako uczestnik, uczestniczka.
No te dwa wnioski ja powtórzę, tak, że na pewno hybryda, koniecznie, bo to nie ma mowy, mi się wydaje, że w ogóle wszystko przejdzie teraz na hybrydę, bo szkoda tych zasięgów i możliwości, które daje nam internet i tego równania szans. A drugie, to co Krzysiek wspominał, to biuro festiwalowe, żeby to zorganizować jednak tak, żeby coś było razem. Przy czym jeżeli będzie hybryda i będzie normalne spotkanie, to też nie będzie z tym problemu, nie trzeba będzie kombinować. Ale jeżeli ktoś planuje coś robić teraz i ma taką możliwość, żeby z kimś się jednak spotkać, być fizycznie w jednym pokoju, nawet w te dwie, trzy osoby, nie musi być cały zespół, to bardzo fajnie, żeby w tym kierunku pójść, wiadomo. No i co, no klasyka, no zadbać o sprzęt, tak, żeby ten mikrofon był dobry. Najważniejszy jest dobry mikrofon. Może być ciemno, zimno i ponuro, ale jak jest dobry mikrofon, to jest połowa sukcesu, tak? Bo ten dźwięk jednak jest kluczowy w internetach. I też te mikrofony nie są takie strasznie drogie, po prostu sprawdzić, czy działa i już, nie?
Mhm.
No i tyle, nie przejmować się i robić.
Dobra, Krzysztof, co dodajesz? Zgadzasz się czy nie?
Oczywiście, że tak. <laughs> Miałem jeszcze jakąś puentę, ale mi wypadła, może jeszcze sobie przypomnę.
Dobra, jeszcze masz chwilę, a na koniec was zapytam, zareklamujcie festiwal, powiedzcie, gdzie was można jeszcze obejrzeć i powiedzcie właśnie, no bo jest prawie pewne, jak was słyszę, że robicie kolejne edycje i macie plan i przegadaliście też z zespołem, co robić dalej, więc po prostu zareklamujcie jeszcze wasz festiwal, mimo że już się wydarzył i następny jest dopiero za ładnych parę miesięcy.
Szczecińskie spotkania z popkulturą Beton, czwarta edycja 2020. Do obejrzenia na Facebooku, wystarczy odszukać wydarzenie albo wejść na nasze portale społecznościowe, na nasze profile społecznościowe, na Stowarzyszenie POPART albo na betonarka.net. Na stronie popart.org.pl jest zrobione takie podsumowanie z podlinkowanymi wszystkimi filmami, także też tam można oglądać jak najbardziej. W połowie listopada 2021 na pewno będzie piąta edycja Betonu, formuła hybrydowa co najmniej, także w tej chwili z tego miejsca zapraszamy. A od stycznia wracamy z naszymi spotkaniami Taktownie o komiksie, to jest dyskusyjny klub komiksowy, który realizowaliśmy stacjonarnie tylko i wyłącznie. Zrobiliśmy przerwę przez pandemię, już zaraz rok się prawie uzbiera, ale wracamy od stycznia, ostatni lub przedostatni poniedziałek stycznia właśnie, godzina 18, ustalamy, też na Facebooku naszym będzie ogłaszane, będzie można dołączać, bo będzie online'owo i będzie fajnie, ciekawie i merytorycznie.
Super. Krzysztof, puenta, porady?
I zapraszamy na Beton 2021 w połowie listopada <laughs> przyszłego roku.
Tak, połowa listopada, proszę zapamiętać, żeby nie było pierwszy, zaklepujemy termin.
Zapisać się już właśnie, sobie zanotować, zasubskrybować wszystko i nie przegapić.
<laughs> W kalendarzu.
Super, ja się bardzo w ogóle cieszę, bo ja też czasem organizuję eventy i muszę powiedzieć, że To, co powiedzieliście a propos takich bardzo konkretnych rzeczy, które można zrobić, które coś usprawniają w waszej pracy, nie tylko technicznie, ale też na poziomie motywacji, to jest, myślę, coś, co wiele osób, które się boi wydarzeń online i boi się przenieść, myślę, że nie bierze tego pod uwagę, czyli bardziej się boi rzeczy technicznych, bardziej się boi, że ktoś nie przyjdzie, a tak naprawdę jest dużo też takich rzeczy, które poza zasięgiem i poza kwestią techniczną są super ważne. To zaangażowanie ludzi, motywacja wasza jako organizatorów, więc super. Ja się cieszę, że mogłem z wami porozmawiać i że to spiszę. Wszystkie linki do was będą gdzieś tutaj na boki albo w dół od wideo, standardowo, jak to na YouTubie. I dzięki wam za rozmowę i trzymam kciuki, na pewno wpadnę online na kolejną edycję, a na razie oglądam archiwalne wideo z tej aktualnej.
Zapraszamy, dziękujemy. <laughs>
Dzięki serdeczne.
Dzięki.